Za nami pełna emocji seria próbna, która już pokazała wielki, naprawdę wielki potencjał poszczególnych zawodników. Szczególnie Konstantin Schmidt, który pobił rekord skoczni, osiągając sto czterdzieści i pół metra. Dał się we znaki na pewno wielu bukmacherom. No i za chwilę zobaczymy, czy ta moc Schmidta z serii próbnej będzie również w zawodach. Przed nami pierwsza seria konkursowa, w niej oczywiście wszystkich siedemnastu zawodników, którzy będą także w serii finałowej walczyć o jak najlepsze dzisiaj miejsce. Zacznę oczywiście Sven Hannawald. No nierewelacyjnie było wtedy, ale nie ponad osiem metrów na tle innych rywali nie było. Teraz wyjdzie gorzej. Wyjdzie gorzej, Sven daleko. pięćdziesiąt metry niskie, no i niestety Hannawald znowu znosi się na to, że będzie miał dzisiaj słaby występ. Ma Eisenbichler przed nami, który za serię, za serię finałową będzie mógł dać szansę na lepsze. sto dwadzieścia trzy metry. Noty pięćdziesiąt osiem i pół przed Przeciwieństwo. Oczywiście był w treningu, a Hanna lepszy. Teraz Siegel, no ponad sto trzydzieści trzydzieści dwa metry, noty po osiemnaście i pół punktu, przewaga siedemnaście i dwie dziesiąte. Andreas Wellinger przed nami. Andreas Wellinger z numerem czwartym. Wiatr znikomy przy belce numer cztery, ale to widzimy nie przeszkadza zawodnikom w osiąganiu dobrych odległości, chociaż Wellinger no tylko dziewięćdziesiąt dwa i pół. No ale przed Hannawaldem z tytułu wyższych no to dwa punkty przed Hannawaldem. No ale dla Wellingera też ta pierwsza seria bardzo, bardzo. Richard Freitag. Czwarty w serii próbnej, ale w konkursie chyba będzie gorzej. No niemal na pewno będzie gorzej. Odległość sto dziesięć metrów. Wysokie, osiemnaście i pół punktu. No ale nota poniżej stu punktów nie napawa optymizmem. Szósty Severin Freund. Płotami przy ostatnie miejsce. trzy metry, noty szesnaście i pół punktu, dziewiętnaście punktów za No i ciężko być te straty. Pius Paschke. Najdłuższy skok, prawie sto czterdzieści metrów. sto trzydzieści osiem, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, kapitalny skok, no i osiem dziesiątych przed Davidem z nie wspominając już nad najsłabszymi zawodnikami. Karl najsłabszy zawodnik. siedemdziesiąt pięć i pół metra, też najniższe noty po piętnaście i pół punktu. On do lidera traci sto dwadzieścia trzy i pół punktu.
No i numer dziewiąty, Severin Freund drugi. Szkoda próby na pewno Geigera, ale jeszcze jest seria finałowa, gdzie można też odrobić. Severin Freund drugi był najsłabszy w treningu, teraz nieco lepiej, ale, ale wynikowo podobnie. osiemdziesiąt pięć i pół metra, noty po szesnaście i pół punktu, pięć punktów przed Severinem Freundem pierwszym. No i numer dziesiąty, Filip Raimund, proszę Państwa. Filip Raimund, no solidnie. sto trzydzieści pięć metrów, noty po dziewiętnaście i pół punktu, bardzo wysokie. No i drugie miejsce, przegrywa tylko z Piusem Paszkę, różnicą cztery i cztery dziesiątych punktu. Tymczasem Roman Duklelka, proszę Państwa, no, który jest dla nas szczególną zagadką chyba, nie tylko on zresztą w tym konkursie. Roman Duklelka, no przeciętnie. sto dwadzieścia dwa i pół metra, noty dwie dwudziestki, trzy po dziewiętnaście i pół punktu, wysokie noty, no i czwarte miejsce. Przed Markusem Eisenbichlerem, który na razie jest piąty. Tymczasem do końca sześciu zawodników pozostało. Gatek. Gaby skok. Niestety. dziewięćdziesiąt i pół metra, noty siedemnaście, siedemnaście i pół jest za Svenem Hannawaldem, który także nie wypada w tej sytuacji, bo na razie jest ósmy. W najgorszym wypadku będzie trzynasty. Andreas Wank. No, sto czternaście i pół metra, no to średnio dziewiętnastki jest szósty, czyli będzie w półmetku, a na pewno nie będzie miał szansy na się. Martin Schmitt, no około sto, czyli nie, no, bez szału. sto pięć metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół, jest ósmy, Sven Hannawald dziesiąty. Schmitt siedem Freitagiem klasyfikowany jest sto jedenaście punktów. No i Konstantin Schmidt przed nami, rekordzista skoczni. Konstantin Schmidt wyraźnie wygrał serię próbną. Jak będzie w konkursie? No w konkursie też nie będzie źle, ale nie będzie takich fajerwerków, jak było w serii filmowej. trzydzieści metrów, noty jest czwarty. Jest czwarty, bo to nie jest próba, więc Schmidt będzie miał szansę dzisiaj walczyć o co. Martin Hamann przed nami. No, sto dwadzieścia dziewięć metrów, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół jest piąty. Mm, za Konstantinem Schmidtem.
No i Stefan Leyhe sto trzydzieści i pół metra. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, jest czwarty. A więc no, postawa zawodników z czołówki nie jest zła, bo to miejsce czwarte, piąte, szóste. Prowadzi Pius Paschke, na drugim miejscu Philipp Raimund, trzeci David Siegel, potem Stefan Leyhe, ostatni Schmidt, Martin Hamann, Roman Duklelka na miejscu siódmym, ósmy Markus Eisenbichler. I tu się kończy czołówka. Potem dziewiąty Andreas Wanke, potem Richard Freitag, Martin Schmidt jedenasty, potem Andreas Wellinger, Sven Hannawald, Gatek, potem dwóch Super Freundów, no i na końcu Karl Geiger. Za minutkę wracamy do serii finałowej. No i przed nami, proszę Państwa, seria finałowa, gdzie zapowiada się dość ciekawa rywalizacja, zwłaszcza w czołówce. Między miejscem ósmym a pierwszym różnica trzydziestopunktowa, a pozostali zawodnicy, którzy są od miejsca dziewiątego niżej, mają walczyć tylko o miejsce te właśnie dziewiąte tak naprawdę. Przed nami seria finałowa, no i zaczyna ją Karl Geiger. Fatalny pierwszy skok, siedemdziesiąt pięć i pół metra. W serii finałowej no dużo lepiej to nie będzie niestety. Kilkanaście metrów jest dalej, ale to tylko sto pięć i pół metra. Noty osiemnaście, osiemnaście i pół punktu. Widzimy sami, no ten wynik nie pozwala mu nawet objąć prowadzenia. Severin Freund też do, do prowadzenia potrzebuje około sto dwadzieścia metrów. osiemdziesiąt trzy miał tylko w pierwszej serii. W konkursie jeszcze słabiej w serii finałowej. siedemdziesiąt siedem i pół. Fatalny występ Freunda, no ten pierwszy konkurs na tej skoczni dla niego bardzo nieudany. Seria próbna była nieco lepsza. Severin Freund drugi tymczasem. osiemdziesiąt pięć i pół metra. Teraz jednak już dużo lepiej. Ponad sto trzydzieści. Brawo. sto trzydzieści i pół. Noty po osiemnaście i pół. Tak daleko nic w pierwszej serii konkursowej, więc dla Severina Freunda na pewno ten skok finałowy może dać awans Gatek. Na półmetku czternasty po próbie na dziewięćdziesiąt i pół metra.
Gatek poprawi piętnaście metrów, ale liderem w tym momencie nie będzie. trzydzieści jeden metra, noty osiemnaście jest drugi, trzy punkty. No i Sven Hannawald. Na półmetku trzynaście po próbie na dziewięćdziesiąt trzy metry. Też szansa na powodzenie jest, ale trzeba się poprawić w serii finałowej. No to będzie lepsza próba. Podobno do tej serii próbnej, no nawet nie to lepsza, ale miejsce trzecie. sto dziewięć metrów, noty osiemnaście i pół punktu. Widzimy sami, jak to wygląda. Hannawald w najgorszym wypadku będzie dzisiaj na miejscu piętnastym. Andreas Wellinger na półmetku trzynastym po próbie na dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Teraz yy, no, się nie poprawi Wellinger w serii finałowej. dziewięćdziesiąt dwa metry, noty po szesnaście i pół punktu, no i słaby wynik. To będzie tylko czwarte miejsce w tym momencie, czyli no właśnie piętnaste wpisane jest jemu. Martin Schmitt w pierwszej serii sto pięć metrów. To jest około sto siedemnaście potrzebne, by objąć prowadzenie. No i Schmitt będzie liderem w tym momencie. Odległość sto dwadzieścia sześć metrów. Noty średnio dziewiętnastki i prowadzi. Prowadzi o dziewiętnaście punktów przed Sewerinem Freundem drugim. No i Richard Freitag na półmetku dziesiąty. W pierwszej serii uzyskał sto dziesięć metrów. W serii finałowej no będzie lepsza odległość, sto dwadzieścia dwa i pół metra, noty osiemnaście, osiemnaście i pół punktu i równo dwieście punktów za, ob-, za oba skoki. Freitag liderem przed Martinem Schmittem o dwa i siedem dziesiątych punktu. A przed nami Andreas Wank. On miał w pierwszej serii już konkretniejszą odległość sto czternaście i pół metra. No i będzie liderem w tym momencie. No nie potrzebował wiele metrów, potrzebował około sto dwadzieścia, te, o, osiąga sto trzydzieści pięć. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, Wanko trzydzieści dwa i sześć dziesiątych punktu przed Richardem Freitagiem. No ale skok finałowy oczywiście bardzo, bardzo udany. Markus Eisenbichler w pierwszej serii sto dwadzieścia trzy metry. Eisenbichler będziecie w czołówce. Będziecie w czołówce, bo teraz obejmie prowadzenie sto trzydzieści jeden i pół metra, noty dwie dwudziestki, dwie po dziewiętnaście i pół punktu i prowadzi o dziewięć punktów przed Wankiem. No dla Eisenbichlera co najmniej dzisiaj miejsce ósme, a może być nawet lepiej. Roman Duklerka na półmetku siódmy. Po próbie na sto dwadzieścia dwa i pół metra w serii finałowej jest lepiej i Duklerka będzie liderem. sto trzydzieści cztery i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Prowadzi przed Eisenbichlerem o osiem punktów. No i Martin Hamann przed nami na półmetku szósty po skoku na sto dwadzieścia dziewięć metrów. Hamann to absolutna czołówka tych mistrzostw. No i proszę, w serii finałowej sto trzydzieści dwa i pół metra, noty po osiemnaście i pół punktu, jest liderem. O dwa i sześć dziesiątych punktu przed Romanem Duklerką. Martin Hamann dzisiaj na pewno. Konstantin Schmidt, zwycięzca w pierwszej serii w pierwszej sto trzydzieści metrów i miejsce w serii finałowej.
Chyba podobna, ale liderem nie będzie. Będzie na miejscu drugim. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, noty wysokie. No i dzięki temu jest drugi. Pół punktu przed Romanem Duklelką. Przegrywa tylko z Martinem Hamanem. Tymczasem Stefan Laje na półmetku tuż za podium na czwartym miejscu. sto trzydzieści i pół metra. Tyle uzyskał. W serii finałowej będzie to skok niestety krótszy o kilka metrów, ale miejsce już zapewnione. sto dwadzieścia pięć metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół punktu jest piąty. W najgorszym wypadku będzie więc ósmy. No i najlepsza trójka z pierwszej serii pozostała. David Siegel w pierwszej serii sto trzydzieści dwa metry i trzecie miejsce. Teraz David Siegel ląduje również daleko. Będzie podium dla Davida Siegla. sto trzydzieści cztery metry. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Kapitalny skok o dziesięć i sześć dziesiątych punktu przed Martinem Hamanem. No i Filip Raimund. Filip Raimund w pierwszej serii sto trzydzieści pięć metrów. Teraz fatalne warunki jemu się trafiły akurat, ale mimo tych warunków jakoś sobie poradził. sto dwadzieścia siedem i pół metra, noty osiemnaście, osiemnaście i pół punktu jest drugi, a więc będzie na podium, natomiast David Siegel będzie od niego tą lokatę co najmniej wyżej. Pozostał Pius Paszke. Do zwycięstwa potrzebuje około sto trzydzieści metrów. Czy wygra? Czy Pius Paszke wygra? Wygrywa! Minimalnie, ale wygra. sto trzydzieści dwa metry, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Noty robił swoje, ale odległość minimalnie przekroczona. Niemniej zwycięstwo przekonujące, osiem i siedem dziesiątych punktu. Pius Paszke wygrywa, drugi David Siegel, trzeci Filip Raimund, czwarty Martin Hamann, piąty Konstantin Schmidt, <clears throat> szósty Roman Duklelka, później siódmy Markus Eisenbichler, ósmy Stefan Laje, Martin Schmidt dzisiaj jedenasty. Co ciekawe. jedenasty, Sven Hannawald czternasty, Severin drugi dwunasty, a pierwszy na miejscu siedemnastym. Tak to, proszę Państwa, wygląda. No, konkurs emocjonujący był. Fatalny występ Severina Freunda. Przed, mm, słabo Wenninger, słabo Geiger. To była taka trójka słabeuszy w tym konkursie, którzy szczególnie będą musieli się zrehabilitować w drugim konkursie, który już za chwilę się rozpocznie. Klasyfikacja mistrzostw jest taka, że Stefan Laje utrzymuje prowadzenie, ale nieco jest mniejsza. Na drugim miejscu Martin Hamann, trzeci Konstantin Schmidt, więc czołówka bez zmian. Czwarty Andreas Wank. Czwarty Andreas Wank, na piąte spadł Martin Schmidt, ale traci tylko trzynaście punktów do Wanka, więc też może w najbliższym konkursie tą stratę zniwelować. Czekajcie, czekajcie. Cztery punkty traci. To Pius Paszke traci czternaście punktów do Schmidta. trzynaście punktów znaczy. No Pius Paszke awansował na miejsce szóste. Siódmy jest Filip Raimund, ósmy Roman Duklelka, dziewiąty Gatek, dziesiąty Severin Freund, drugi. Potem David Siegel, Karl Geiger, Richard Freitag, Severin Freund. Później mamy Andreasa Wellingera, Markusa Eisenbichlera i na końcu Svena Hannawalda, który traci dwieście czterdzieści cztery punkty do lidera Stefana Laje.
Mm, Andreas Wank ma już trzy trzecie miejsca, no w tym ostatnim konkursie podium nie było, no ale cały czas jego sytuacja w klasyfikacji generalnej jest obiecująca. To nie ulega wątpliwości. Następne zawody oczywiście na tej samej skoczni. Do zobaczenia.